Poczekaj, to znaczy, że ty, nie znając chińskiego, uczyłaś angielskiego dzieciaki, które nie znają angielskiego i właściwie jak porozmawialiście, powiedz, jak to wyglądało.
Mhm. Tak, tak. Um. Okej, więc to było zabawne, bo ja bardzo długo wiedziałam, że będę uczyć dzieci, nie wiedziałam, w jakim będą wieku. I właśnie dowiedziałam się tego, pamiętam jakoś tak bardzo niedługo przed tymi pierwszymi zajęciami i dowiedziałam się, że te dzieci będą tak właśnie w, ok- w okolicy pięciu, sześciu lat, może siedmiu, a, i że ich znajomość angielskiego jest bardzo niewielka.
Mhm.
I właśnie ja przyszłam na pierwsze zajęcia, a ja nie znałam chińskiego, znaczy znałam bardzo mało, oni znali bardzo mało angielskiego i musieliśmy się porozumieć. A, I myślę, że właśnie zbudowaliśmy taki wspólny język poprzez łączenie tych słów, które wszyscy znaliśmy, więc takich bardzo prostych słów, plus dodatkowo bardzo dużo posługiwałam się gestami, e, więc e, też po pewnym czasie już opanowaliśmy po prostu cały jakiś system gestów, e, bo ta, ta nauka trwała rok, więc mieliśmy trochę czasu, żeby się ze sobą zapoznać. To było na pewno bardzo takie e, extraordinary, e, że mm, jednak uczyłam e, osoby, z którymi nie byłam w stanie się porozumieć i próbowałam ich nauczyć jakiegoś języka.